I palący się równym płomieniem, bardzo często moc, którą przy, przyzywamy, działa w tym kierunku, w którym my oczekujemy. Także tutaj ten rytuał przy silnym płomieniu może zostać tak naprawdę pozytywnie, pozytywnie spełniony. Jeżeli jest to płomień słaby, to i rytuał, i zaklęcie rzucane dla nas czy dla innej osoby może się okazać zbyt słabe i trzeba będzie ten rytuał powtórzyć. Ewentualnie nie jest to czas, w którym powinniśmy to zaklęcie, ten rytuał wykonywać. Nie jest to czas otwarcia się dla nas na nowe możliwości. Mogą być płomienie skaczące, które się świece nie palą takim równym płomieniem, tylko raz przygasa, raz jest to płomień bardzo mocny. Wtedy są dwie wersje wydarzeń. Z jednej strony, jeżeli jest to tylko na początku i potem ta świeca się wyrównuje, to możemy powiedzieć, że te fale energetyczne są przekazywane bardzo dobrze i że ta nasza prośba idzie w górę. Natomiast jeżeli cały, całe wypalenie się świecy jest pod znakiem skaczącego płomienia, no to wiadomo, że może to być oznaką chaosu, który jest koło nas, który jest w naszej głowie, niespełnienia się danego rytuału. Natomiast jeżeli go powtórzymy, może się okazać, że już kolejny raz ta druga świeca pali się naprawdę dobrym światłem. Czasem świece palą się kolorowymi płomieniami i tutaj nie muszą być te magiczne świece, które są diodami podświetlane od dołu, ślicznie to wygląda, ale chodzi o kolorystykę samego płomienia w zwykłej świecy i wtedy, żeby znaleźć przekaz, który chce nam pokazać ogień, powinniśmy zinterpretować kolorystykę świecy, koloru, w którym, którym się ona pali. I tutaj są to bardzo, bardzo proste skojarzenia typu zielony, nadzieja na wypełnienie, białe, czystość, czyli te skojarzenia, które gdzieś tam każdy archetypowo ma zakodowane głęboko, głęboko w swoim serduchu. Dobrze, jeszcze es em esy. Dzisiaj moja córka wzięła ślub. Czy będzie szczęśliwa? Córa urodzona czwartego kwietnia tysiąc